W zadaniu czwartym mamy przedstawioną tutaj na rysunku parabolę o wzorze y równa się x kwadrat. No i tutaj mamy wykres funkcji g i my byśmy chcieli podać na początek wzór tej funkcji, zbiór wartości oraz przedział monotoniczności. Czyli zacznijmy może od funkcji g, czyli gdy chcemy podać przedział monotoniczności, czy też zbiór wartości, musimy znać współrzędne wierzchołka. Wierzchołek tej funkcji znajduje się w tym punkcie, czyli ma on współrzędne minus 2, minus 2, to sobie zapiszmy. Zatem mamy P oraz Q. Odczytajmy przedział monotoniczności, czyli w tym przedziale funkcja nam maleje, czyli od minus nieskończoności do minus 2, natomiast w przedziale od minus 2 do plus nieskończoności funkcja będzie rosła. Jeżeli chodzi o zbiór wartości, to nas interesuje Q, czyli ta druga współrzędna wierzchołka, czyli tutaj mamy minus 2 i tu się zaczyna nasz wykres i lecimy do nieskończoności, ponieważ te ramiona sobie swobodnie możemy przedłużać. No czyli mamy zbiór wartości od minus 2 do plus nieskończoności. Jeżeli chodzi o podanie wzoru funkcji g, to wykorzystamy sobie to, co zapisałam, co znacie już pewnie ze wcześniejszych filmów, bo ten wzór już nieraz pisałam. P oraz Q to są współrzędne wierzchołka funkcji. Czyli P będzie równe minus 2, Q jest równe minus 2, natomiast A będzie takie samo jak w przypadku tej funkcji, bo to właśnie wykres tej funkcji przesuwamy o pewien wektor i wówczas otrzymamy wykres funkcji g. Czyli tutaj A jest równe 1 i tu podstawiamy jedynkę. Czyli wzór na funkcję g to będzie, może zapiszmy to sobie już w ten sposób, że g od x to będzie 1, x odjąć minus 2, czyli plus 2 do kwadratu, dodać minus 2, czyli odjąć 2. Oczywiście tej jedynki tutaj zapisywać nie trzeba, czyli możemy to sobie zapisać po prostu w takiej postaci. No i spójrzmy jeszcze na wykres oznaczony kolorem zielonym, czyli wykres funkcji f. To już nie będę może tego przerysowywała, tylko sobie punkt po punkcie to po prostu opowiedzmy. Jeżeli chodzi na początek o podanie przedziału monotoniczności zbioru wartości, no to musimy odczytać współrzędne wierzchołka tej funkcji, czyli wierzchołek funkcji f będzie w punkcie, już sobie liczę, raz, 2, 3 oraz 2.
Czyli mamy P oraz mamy Q. Wiemy, że ramiona paraboli są skierowane do góry, czyli tutaj mamy P, zatem w tym przedziale funkcja nam maleje, w tym przedziale funkcja rośnie. Czyli zapiszmy, że funkcja jest malejąca w przedziale od minus nieskończoności do P, czyli do trójki. Funkcja natomiast rośnie od P, czyli od trójki do plus nieskończoności. Jeżeli chodzi o zbiór wartości, no to my musimy znać drugą współrzędną wierzchołka. Wiemy, że Q jest równe 2, czyli odtąd, czyli od naszego Q do plus nieskończoności, tak będzie wyglądał zbiór wartości. Czyli zapiszmy, że zbiór wartości będzie od Q, czyli od dwójki do plus nieskończoności. No i jeszcze mamy podać wzór funkcji f, czyli skorzystamy sobie z takiej postaci. Co możemy podstawić? Pod a podstawimy jedynkę, ponieważ przesuwamy o wektor wykres funkcji y równa się x kwadrat, czyli tutaj przy x w drugiej potędze mamy jedynkę, a to jest właśnie nasze a. W nawiasie x odjąć p, czyli p jest równe 3, do kwadratu plus q, czyli dodać 2. Tej jedynki przed nawiasem oczywiście zapisywać nie trzeba, czyli w ten sposób wygląda wzór funkcji f.